Dzisiaj jesteśmy w Białogórze. W Białogórze chciałoby się powiedzieć, że chodzimy wśród mchu i paproci, ale tak naprawdę tego mchu jest nie za dużo. Raczej są jagody i paproć. I faktycznie tego jest pełno naokoło. Trasa jest przepiękna, przecudowna i naprawdę to trzeba oddać Białogórze, że jest tutaj gdzie chodzić po lasach. W lasach jest dużo, dużo ścieżek, dużo powyznaczanych też ścieżek nordikowych. Tak więc zaraz za chwilkę zaczną się zawody, a co będzie potem, to się okaże.
Pośród mchu i paproci, a właściwie pośród jagód i paproci odbyły się szóste zawody Pucharu Bałtyku w Białogórze. Impreza zaczęła się w centralnej części Białogóry na placu z siłownią zewnętrzną, gdzie stworzono miasteczko zawodów. PGE prowadził akcję dotyczącą energii jądrowej i rozdawało przy tym pakiety startowe dla każdego uczestnika. W pakunkach znalazły się m.in. krokomierze, odblaski i bukłaki na wodę. Pomiędzy stoiskami i dmuchanym zamkiem dla dzieci znajdowała się scena, na której prezes Stowarzyszenia Bursztynowy Pasaż, które było głównym organizatorem tych zawodów, wójt gminy Krokowa i sołtys sołectwa Białogóra oficjalnie otworzyli zawody i na której ostatecznie odbyła się dekoracja najlepszych uczestników. 19 lipca nie padało i było słonecznie. Oczywiście było gorąco, ale to przecież lipiec. Na trasie delikatny, chłodnawy wiaterek pomagał chłodzić rozgrzanych nordikowców. Do tego na trasie znalazły się dwa stanowiska z wodą, które okazały się być niezbędne przy wysokiej temperaturze. Start nie odbył się na miejscu, gdzie znajdowało się miasteczko zawodów. Ze względów praktycznych przeniesiono kilkaset metrów dalej, na skraj lasu. Zawodnicy przeszli w towarzystwie pilota i obsługi na miejsce startu, po czym po kilku minutach odbył się wystrzał z pistoletu. Zrezygnowano całkowicie z przejścia po plaży, która w tym miejscu jest rozległa i o tej porze pełna turystów. Szło się więc w lesie oznaczonymi szlakami do Nordic Walking.
Proszę Państwa, skąd takie nakrycia głowy? To jest dość oryginalna sprawa.
A to ładnie tak żonka wymyśliła i
Żeby było tak fajnie, troszeczkę inaczej, żeby było wesoło.
No tak, ale spełnia swoją funkcję, czyli chroni przed słońcem, no oczywiście. A proszę Państwa, podobało się Państwu dzisiaj?
Nam się zawsze podoba, a teraz jest wspaniale. Naprawdę jest pięknie.
jest pogoda, to jest super. Tak.
Tak, jest naprawdę wspaniale.
Tutaj jeszcze te tereny dość wyjątkowo, wyjątkowo urokliwe.
Piękny jesteśmy tutaj, jesteśmy z Gdyni, ale tutaj jesteśmy pierwszy raz i nam bardzo się ładnie podoba, naprawdę. Potem po zawodach idziemy na plażę.
No, dzisiaj cieńko piąte miejsce. Zasmuciło mnie to, liczyłam na lepiej.
A czyli może konkurencja była?
I nie wyszło, no ale no, to chyba konkurencja była jednak dzisiaj lepsza.
Ale tak pomijając tę sprawę konkurencji, sprawę ścigania się i tak dalej, podobało się Pani?
Tak, trasa podobała mi się bardzo.
Ale troszeczkę mało wymagające, prawda? I bez podejść.
No właśnie, to było super. Chociaż super było właśnie to, że nie było tych górek, które mnie gubiły, niestety.
Ile masz lat?
7.
I startujesz tak w zawodach często, czy to jest pierwszy raz?
Czwarty, znaczy trzeci. Trzeci w Pucharze Bałtyku.
Trzeci raz to bardzo ładnie. I co, za każdym razem jesteś pierwszy w swojej kategorii?
Tak.
No widzisz, czyli młody sportowiec. Myślisz, że będziesz, jak będziesz duży, to też będziesz chodził z kijami?
Tak.
Bardzo fajna trasa przede wszystkim.
Dobrze ci pani szło po tej trasie, konkurencja.
Tak, nie było dużo pagórków, konkurencja no, była taka zacna, powiem szczerze, że taka pani starsza za mną cały czas szła i ja mi to dodawało sił, żebym szła właśnie też szybciej. Tak więc było bardzo fajnie. Cień, no to jest jak najbardziej sprzymierzeniec tej trasy, bardzo przyjemna trasa.
A będzie medal złoty?
No myślę, że złoto nie, ale srebro tak.
Przygotowano dwa dystanse, 4,6 km oraz 8,7 km. Przy dłuższym zawodnicy nie musieli ponownie przekraczać mety. Drugie okrążenie zaczynało się bowiem przed nią. Trasa była prawie zupełnie płaska, nie było gdzie podchodzić, nie było też trudniejszych odcinków, dzięki czemu zawodnicy mogli swobodnie dać z siebie wszystko. Trasa była zarówno szeroka, jak i wąska. Nieustannie uczestnicy znajdowali się w otoczeniu paproci, a przede wszystkim jagód, które tam rosną dosłownie wszędzie. Do tego w pozornie płaskim, sosnowym lesie po bokach znajdowały się wydmy, które pozarastały roślinnością, mchem i drzewami. Właśnie od jednej z takich wydm Białogóra wzięła swą nazwę. W Pucharze Bałtyku już kilkakrotnie napotkaliśmy się na przewrócone drzewa, które leżały w poprzek biegu trasy. Wręczanie nagród przebiegło sprawnie i odbyło się w sposób standardowy dla Pucharu Bałtyku. Rozdano puchary za miejsca w Open i medale za kategorie wiekowe. Miłym dodatkiem na zakończenie był wkład lokalnego koła gospodyń wiejskich, które przygotowały kanapki, banany i arbuzy w ramach posiłku regeneracyjnego. Sołtys Białogóry Władysław Miauskowski twierdzi, że do Białogóry nie można przyjechać tylko raz. Mamy nadzieję, że ma rację i spotkamy się tam za rok.
Jesteśmy tutaj z sołtysem sołectwa Białogóra. Proszę pana, jak to się stało, że tutaj są zawody Nordic Walking?
Stworzyliśmy piękne tereny tutaj nad morzem, w terenach właściwie leśnych. Próbowaliśmy stworzyć właściwie ścieżki dla narciarstwa biegowego, ale mieliśmy wiele wątpliwości, czy akurat ten pomysł tutaj będzie, jakby to powiedzieć, na czasie, no bo wiadomo, że głównie to chodzi o śnieg. I jednak obawa była taka, że nie będzie tego śniegu zawsze, dlatego stworzyliśmy tutaj warunki do właśnie tych ścieżek Nordic Walking.
No tak, no tereny są przepiękne, jest gdzie chodzić. Jak pan myśli, czy zawody też za rok się odbędą tutaj?
No, rozmawiałem z prezesem Słowikiem, to zaprosiłem go już za rok, no mówił, że raczej się odbędą za rok.
No to cóż, Białogóra dobiega końca, ja znajduję się w zamku, tutaj widać atrakcje dla dzieci też są, no może nie tylko dla dzieci, no to w końcu tutaj też siedzę i to nie bez przyjemności. Zapraszamy do Lipusza, który za tydzień odbędzie się tam impreza, to będzie 26 lipca i tam będziemy kontynuować. Będą to siódme zawody z cyklu Pucharu Bałtyku, a szóste już za nami.